Nagrywa się. No to tak, robimy unboxing. Paczuszka już otwarta, bo już jest trochę stara. Tu mamy białego M S I. O, całkiem ładniutki. dwa giga ramu, trzysta giga H D D, procesorek A M D. Śliczności. Tu mamy Toshibkę, matryca do wymiany. Intel Pentium i siedem. No, piękności. Chyba nawet był siedemnastocalowy. Tutaj Lenovo. Matryca do wymiany najprawdopodobniej pęknięta, ale reszta całkiem ładna. Przyjemny taki. I pięćdziesiątka. Długo leżał, ale z tego co pamiętam jest sprawny. Mm. Fakturka z dziesiątego maja dwadzieścia cztery, także dość dawno. Dobra, a tutaj reszta. O, o, coś już padło. Lenóweczka. O, pęknięty. E, z G T X siedemset czterdzieści i trójeczka, taki do grania w retro gierki troszkę. Nie wiem tylko co z tym zawiasem chyba, a tutaj wyskoczył. Zawias będzie do roboty, ale poza tym do, do zrobienia. I C D ROM uciekł. Ma tylko fałszywą wstawkę. Nie ma prawdziwego. Dobra, co mamy tutaj dalej? Yy. Malutki, fajny hapeczek. O, taki leciutki, fajny procesorek A M D z tego co pamiętam. Bardzo wygodny. Klawiatura nordycka, ale fajne do używania. Matryca chyba się wylała do wymiany.
To była jedna z droższych paczek, jakie wygrałem dwa lata temu. Miałem je robić, nigdy nie było czasu. O, tutaj podobna sytuacja. Też matryca do roboty. Ale poza tym wszystko ok. Na zewnętrznym monitorze działały, z tego co pamiętam. Jeszcze tu mamy dodatkowo. O, ten miał chyba fajną awarię, z tego co pamiętam. E, to jest Dell. To, co się tu z niego wylało, to jest, nawet nie wiem, czy go otworzę teraz. To jest fluid optyczny. To są ciekłe kryształy, które odpowiadają za wygląd obrazu. O, tu można zobaczyć, jak się cały klei. O. Matryca zdotykowa i po prostu szlag go trafił. I to się wylało. Wszystko do czyszczenia, do mycia może się da odratować. I piąteczka, więc całkiem dobry. No tyle tylko, że matryca jest rozlana. Pierwszy raz coś takiego widziałem na oczy, ale później mi się trafił z innej aukcji jeszcze drugi. Straszny syf, ale była okazja na niego. Chyba dyszkę za niego dałem, więc za tą cenę jak za darmo. E, jeszcze dodatkowo tutaj mamy, o, jeszcze jeden hapeczek. Tak, a nie, ten też ma matrycę do roboty, też nordycki. Już ich nawet nie pamiętam, jak ja wygrywałem, ale fajne laptopusie. Jeszcze jeden. O, ten jest super sprawa. Bardzo fajowski. E, też niestety mi się widzę pękło. Mm. Ojejku, też chyba się wylał. To długo leżały, to się przygniatało przez parę lat. E, Microsoft Surface. I zgaduję, że to jest czwóreczka. Nie ma dokładnego modelu podanego, ale po wielkości zgaduję, że czwórka. Może trójka.
Ej, ściemniło się.
Ale działa dalej, tak? A, nie przejmuj się. No i generalnie to by było na tyle. Koniec pierwszej paczuszki.